Siema, siema, witajcie. Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z Garry's Moda. E, dzisiaj e, będziemy właśnie nagrywać e, coś innego znowu, ponieważ kurczę, trze- trzeba się zmienić. I pokażę wam w dzisiejszym odcinku kilka ciekawostek e, i kilka fajnych modów e, do tej gry. Także ja już e, i w pewnej mapce, tej, tej pierwszej, co nie? E, kilka też ciekawostek tam. I w modach tych podstawowych. Także zaczynajmy i nie przedłużajmy. Witaj. Dobra. A więc tak. Na W oczywiście latamy, co nie? Na shifcie tam sprintujemy. I tak. Pewnie jak jesteście jeszcze, jeszcze nie ogarnięci, to na, w ogóle na Q robimy ten. Na Q oczywiście e, tworzymy. Jak na przykład zobaczymy N P C to takie, to, to jest chyba to tak. To, to trzeba tylko zawsze powiesić na ścianie, bo inaczej to żyć nie może. Tak samo możemy jedynie jeszcze powiesić, czekaj, na ścianie, na ścianie, gdzie to jest? Kurczę, podstawowe aż zgubiłem. Eee, to później może wam pokażę. Godzilla, nie, nie. Albo nie, pokażę na początku, jak działa ten mod. Także pokażemy na Kylo Renie, bo Star Warsy są bardzo fajne. Minecraft może nie. Minecraft jest dziwny tutaj, bo Minecraft wygląda tak. I tyle. No. Tak wygląda Minecraftowiec. Także on jest dziwny. Chociaż dobra, niech będzie Minecraftowiec. Dobra, nie goń mnie. Przestań mnie gonić, przestań mnie gonić. Dobra, chodź tu. Papa. To co? Widzimy, co ci robię. No. Um, i, I tak to wygląda. Także no. O. I teraz jeszcze kość zapomniałem. Kość. Tak. I to by było na tyle. To teraz Star Wars może? <laughs> X D. No tak, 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 tak. O, Kylo Ren. G T A. Dobra. Friendly Kylo Ren. No nie, no Kylo, Kylo. Dokąd ty? Dokąd ty? Chodź. Kylo, no chodź. Co tu się boisz? E, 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 e. No, masz być... Ma, no kurde. Masz być eksperymentem. Jakimś, co nie? Ty jesteś chory psychicznie. Dobra, chodź tu. No chodź, Kylo. No biegnij. Teraz to ty sobie możesz biec, dobra. No, tutaj mamy naszego przyjaciela. Dobra. Dobra. Chodź. A, nasz przyjaciel chyba nie chce wysadzić. O, o, o.
No chyba... No chyba ktoś tu przesadził. No i teraz. No. I tak wygląda wieszanie Kylo Rena. No. Teraz pokażę wam coś jeszcze fajnego. Ty w tej broni przyciśnie... Zapomniałem już, jak działa Garry's mod. W tej broni przyciśniemy na przykład taki coś. Weźmy wrogiego tego. Lewy przycisk. To tak spylimy w proch takiego na przykład takiego na przykład wroga. A normalnie to by wyglądało tak. I on nie jest rozłożony. Także no. Jeszcze jest G mod z G T A pięć. Tej typiary i tej typiary. No. Jeszcze są inne pistolety. No przestań, nie ruszaj, ruszaj. Idiotka. Dobra? Dobra, jestem wkurzony. Ja, ja, ja się wkurzyłem. Ordynarnie, także zabiję go. Zapomniałem, że tajemnicą lubię latać. No. O, już nie umie. Już, już nie potrafi. A najgorszy chłop to jest ten. No. Będzie ciężej. Fuck. Uwaga, uwaga! Pędzi. Fuck. Dobra, trzeba zrobić większą armię. Fuck. Dobra. Pokażę wam chyba R P G. R P G chyba wystarczy. No nie. No nie. O nie. O nie. O nie. Nie. Jo. O. No nie. Dobra, shotgun. No nie. Shotgun. Shotgun. Zastrzeliłem go shotgunem. Nie, nie. Jeszcze żyje. Nie. Dobrze. Udało nam się. Udało nam się go zabić. A jego ta roślina w sumie też mi potrafi zabić na jeden strzał. Także no, tą roślinę też się da łatwo zabić. Albo zabić z shotguna, patrzcie. E. No, to, tak się ją zabija. Także no. Pokażę wam też inne takie mody, na przykład na razie jeszcze ostatni jest N P C, ok? E, bo ostatnie te N P C to, to będzie za mocne, to jest za mocne, bo na Z będziemy, na Z się cofa e, i to bym musiał cofać. Hmm. O, to jest to. Na przykład taki wieloryb. Patrzcie, jaki on jest ładny. Co w ogóle jeszcze pływanie to jest zarobiste. O, jego szczęka.
Ach, że, że, żal mi jest. Dobra. A więc jeszcze możemy pokazać coś innego, czyli Godzillę. A tu będzie trudno. No, także, oła, oła, oła. Ja zapomniałem, że powiedzieć, że ona strzela takim czymś. Więc ja, tak wygląda moje ciało. Także Godzilli chyba powiemy pas. Fuck. Dobra? Robimy pas. Dobrze. Ja. Ona strzela takim czymś. Także Godzilli serio powiemy pas. A, właśnie.
Good God!
Jeszcze przejście. Zapomniałem wam pokazać. Na przykład tu. Na kontrolu się kuca oczywiście i możemy przejść do tajemniczego pokoju. Czy który się nazywa... Czekaj, to jest ta. Nie, tu. Tu, tak. Widzicie, jak, jak on ładnie wygląda? On, on, cud, on cudownie wygląda. Ach, ten mój pokój dosłownie. To, to, to się nazywa, ja go nazywam mój pokój. Ach, jest cudowny. W takim pokoju to można mieszkać. I właśnie ta, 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 ta drabina jest też fajna. Dead. Ja chyba się zaciąłem. Dobra, czekaj. Także wylecę, może. O, okej. Jest git. Ło, siedem minut już. Siedzę, nie. O, właśnie. Zapomniałem jeszcze wam pokazać nicość. Nicość wygląda ładnie. Co nie? Można tu do, dojść, nie wiem, do momentu, jakiego chcesz, dosłownie. I pokażę wam w pokoju ek eksperymentowym coś takiego. Czekaj, Osta ostatniego N P C. Przepraszam, że mówi mówiłem, że tamten będzie ostatni, bo ostatni będzie ten. Eee, e, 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 to jest ten. O, droid. Jakby wyrzucić broń, to one już by mnie zabiły. Także no. Wow. I ono nie może. Wow, wow, wow. Trafić w nikogo. Ej, ale to lustro jest cudowne. Ach, jak ja dawno nie grałem w Garry's Moda. Garry's Mod to fajna gra, polecam naprawdę. Wow. Dobra. Właśnie! Miałem zespełnić Ostat... ostatnie, co dzisiaj zrobimy, niestety, to pokażę wam coś fajnego. Widzicie? Widzicie ten styl? Będę na F się wsiadał? Nie mogę wsiąść! Ty właśnie, kluczyki! O nie! Najgorzej. Muszę znaleźć kluczyki. Fuck. Nie, dobra. Mam, mam, mam ci gdzieś. Kapitan Bomba! Aha. I co?
Nie pojedziesz już. To teraz, jak już nie pojedziesz, to wyrzucimy ci coś takiego. O, o, cofam się. S. Patrzcie, patrzcie, jak to pięknie teraz wygląda. Cudownie, co nie? Dobra. A więc teraz tak. Ostatnie, co zrobimy teraz? Znaczy nie ostatnie, ale co, co niektóre. To weźmiemy taką beczkę i spełnimy balony. Eee, suwaczu, suwacz jest do... Balloons jest. I weźmiemy to. On poleci. On sobie leci. Jeszcze my lecimy, lecimy za tą beczką. O, tu jest. Później zobaczycie, co z nią zrobimy. Dobra, leć, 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 no. Już przeleciałaś? A właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że ta, pod tym jest druga mapa. Jak pójdziemy do góry, no. Ładna, co nie? Ładna. A już wracając ten. To jest takie małe miasto, takie mini, mini, ono jest mega. Dosłownie to jest i tak, jak wygląda ta mapa. Tutaj się znajdujemy, co nie? Tutaj zrobi takie coś. Ale to jest, to, to akurat ładnie wygląda. Dobra. Teraz wam pokażę. Właśnie za balony, za dwieście balonów zniszczonych się dostaje w ogóle ten, że, że ta beczka wybucha. Fajnie. Kleci. Lecimy wraz z nią. A. Chyba coś nie chciało wybuchnąć. Nie, no nie. Dobra, czekaj. Spełnimy więcej takich balonów. Patrzcie. Ała. Ogień, ogień. Ja lubię ogień. Co zrobił? Halo. A. Kurde, że się nie zabiłem z ogniem. Fajnie się pali. Ogniem tu się fajnie pali. No, no i w sumie mogę pokazać wam inne auta. Typu... O, to auto jest fajne. To nie jest w sumie auto, takie... Jak tu się wsiadało do auta? No na F, no. To. Ech, zgubiłem kluczyki do auta. Jak super. Nie no, dobra. Trzeba... W następnym odcinku może pokażę wam, jak się lata autami, znaczy jeździ autami. To już mnie powoli wkurza. Gdzie są kluczyki do auta moje? No halo. <laughs> Dawać mi kluczyki. Ty, może to jest to? Nie. Dodatki? Nie. E, dobra, mam to gdzieś. E, dosłownie. A. Wkurzyło mnie to, wkurzyło. Że coś takiego zrobiło.
Także no. Fajne mam tu N P C-ty, ale chyba w aut wam nie pokażę, chyba że nie umiem jeździć autami. A, no przecież. A, zapomniałem, że te auta nie. Nie mogę e, wziąć chyba. Chyba że przejadę się tym. Proszę. Mazda, Mazda to będzie działała, co nie? Ja, ja lubię Mazdy, ja lubię Mazdy. Aha, zapomniałem, że to latarka. Nieważne, dalej się wsiada. Auto latarka. Patrzcie, jaka wielka brum brum. Nieźle. Nieźle. Nieźle się w ogóle prowadzi. Ale kurde, że jest... O, o kurde, nie, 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 nie! Wycofaj, wycofaj. No nie no, nie musimy wysiąść. O, dobra. Wyrzuciliśmy nasz pojazd. Jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy. Kurczę, zaraz gdzieś tu jedzie. Patrzcie teraz tak. I też widzieliście. No. Patrz, pod wodą jak płyniemy. O, jak się obracamy. O. Wieloryb, witaj. Skok na bungee.
Oh no!
No. A właśnie, że ja, ja zapomniałem powiedzieć, że mam tutaj dzień i noc, także czasem mi się tu naspawni. O, dobra, ostatnie co wam jeszcze pokażę, oprócz jeżdżenia tym, to Siren Heada, który mnie teraz zabije. Fuck, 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 fuck. Nie, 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 uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj. Ło. On mnie prawie złapał. Nie, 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 nie. Obyś się tu zahaczył. Życzę ci, byś się tu zahaczył. No nie, no on jest za mądry. Siren Head jest za mądry. Fuck. Fuck, fuck, fuck. No nie. A do wody nie skoczy. Debil. Kurde, nie masz fału. Nie masz fału. Nie masz psychy, żeby tu przyjść. Nie masz psychy. Do wody. I co kurde, teraz to cię zabiję. Teraz to cię zabiję. Ale nie, ty nie. No nie. No weź się nie przesuwaj. Siren Head. Pokaż widzom, że dacie siebie zabić. Cia. Milionami pocisków. No.
Liczymy się. No, także tak, tak, tak się go... Super, co nie? Dobra. Dobra. Uwaga, nie, nie. Nie, nie, nie. Nażarł się, no. Zeżarł mnie. Widzicie, jak mnie zjadł. Dobra, haha. Kurde, wezmę usuwacz. Fuck, muszę wziąć usuwacz. Muszę. O, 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 było blisko. Było za blisko. Ha, i co? Do wody. Do wody nie wejdziesz. Dobra. Szybko bierzemy usuwacz, usuwacz. No nie, wszedł. Usuwacz. U, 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 usuwacz. Jest. Ha, i co? I co? I co, Bambiku, myślałeś? Że co, będziesz, coś zrobisz? Nic nie zrobisz, Bambiku. Dobra. A właśnie, zapomniałem wam pokazać latarkę. Latarka działa tak. W tym urządzeniu na F i w ogóle tak. Dobra. To by było w sumie tyle z tego odcinka. Naprawdę fajnie się grało tutaj. T- także no. Kurczę, trzeba, trzeba później pokazać jeszcze inne ten. Pokażę wam chyba w następnym odcinku jeszcze inne takie. Co można robić z tym. Chociaż, czekaj, czekaj, czekaj. Jeśli tak. Jednak mogę. Patrzcie, patrzcie, jak się Monster Truckiem jeździ, kurde. Mordy. Jeszcze zanim zakończę, to tylko Monster Truckiem pojedziemy i, i, i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Uwaga. O kurde. Jest. Widzicie, jak, jak, widzicie, jak pojechaliśmy tym Monster Truckiem, naprawdę fajnie jest. Jakby co, mam tu, e, w tym e, prawym górnym ekranie widzicie moc tego, e, jak on ma. Kurczę. Mm, G T A San Andreas. Naprawdę fajny jest. A, a na dole macie z Paydaya moc. Też w prawym, ale dolnym rogu. On jest fajny, dobra. Ja będę w sumie kończyć, bo już w sumie wszystko po-, pokazałem z tego, także ładnie to wygląda, jak widzicie. Także fajnie było naprawdę z wami tutaj pobyć. Ale do następnego odcinka i się widzimy. Dobra, to siema.